Yo, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej areny Druidosem. Lecimy, mamy cztery jeden, lecimy z kolejnymi grami. Mam nadzieję, że pójdą jakoś szybciej, bo ostatnio coś po dwie gry nagrywam, bo trwają po dziesięć piętnaście minut. Więc miejmy nadzieję, że ta gra będzie trochę szybsza. Ładna filiżanka, dziękuję. Paladyn. No dobra, to nie wróży szybkiej gry, chyba że dostanę typa w Divine Shieldzie i za chwilę Blessing of Kings na niego.
Muszę chronić dzikie ostępy.
E, niestety nie mamy dobrego rozdania. Może jak nie spojrzałem na deck, ale czy ja mam tu jakieś karty za dwa? Mam. Spoko, może być. Piorny pajączek. Plup, plup, plup. Mm, ósmą turę mamy zabezpieczoną. Uje. Przy grze z Paladynem najważniejsza rzecz, zabijać mu wszystko, żeby nie dostał bufa. Raptor. Zagramy Murloka. Gdyż ponieważ w trzeciej, jeżeli on nic nie zagra, zagramy to. Jak coś zagra, to zobaczymy, co zagra. Really. Dobra, łap pająki. Upiór many, no muszę przyznać, że trochę mnie tutaj zastopował. Problem będzie, jeżeli dostanie Divine Shielda teraz ten upiór. Znaczy problem, nie problem, no. Niezbyt fajnie.
Czekam na rozkazy.
Ale nie dostał Divine Shielda. Nie ma tragedii. Próbujemy zagrać tak, co nie jest rozsądne, bo zagranie tego może wskazywać na to, że ma dużo czarów na ręce, na przykład wspomniany wcześniej Blessing of Kings i z tego dwa dwa za chwilę zrobi się sześć sześć i wtedy będę miał przejebane. F. Hmm, chwila.
Hmm.
Muszę zagrać to, żeby go zabić. Nie mam innej opcji.
Nie mam innej opcji, prawda? W związku z czym wykorzystam opcję numer dwa, czyli dobranie karty.
Za dzikie ostępy.
Użyję Hero Power, zabiję pająka i dogram tego. Jest to stół, nie powiem, że idealny, ale dobry na konsekrację. To jeżeli on zagra konsekrację, to ja w swojej turze mogę coś tam sobie zagrać. Przejąć inicjatywę na stole, jeżeli nie zagra konsekracji, tylko coś zagram, to może uda się to zabić. Jak się nie uda, to zamrozimy. Więc powiedzmy, że nie ma tragedii.
Czekam na rozkaz.
Pasywki się nie aktywuje. Oj tam, oj tam.
Klasa, proszę o uwagę!
W sumie to chyba trochę zjebałem, mogłem z Hero Power w niego walnąć. Mój błąd, nie pomyślałem. Okej, jest w miarę stabilnie. Teraz proszę bez jakichś przykrych kreatur.
Prawda jest moją tarczą.
Mówiłem chyba coś, proszę bez przykrych kreatur, tak? Czego nie zrozumiałeś, kurwa, w powiedzeniu, w określeniu przykrych? Chociaż
Zaczynamy sesję.
z drugiej strony może być tak. Po co to mrozić? No tak, zamrożenie tego było bez sensu. Pamiętajcie, jeżeli macie okazję, to musicie zabić Paladynowi każdą kreaturę, bo Paladyn ma po prostu, najprościej mówiąc, w świecie buffy. Czy to w postaci yy, Blessing of Kings, czy to w postaci plus trzy do ataku, czy Divine Shielda, czy czegokolwiek innego. I nie ma totalnie żadnego powodu, który, który...
Czekam na rozkaz.
Znaczy nie ma żadnego... Yy, nie ma sensu zostawiać mu żadnej kreatury żywej. Tutaj oczywiście moglibyśmy zagrać spadające gwiazdki, ale zrobimy tak. I teraz na szczęście dostanę technikę kontroli umysłów i będę płakał za chwilę, ale ryzykujmy. Poczułem się, jakbym stracił cząstkę siebie.
Czekam na rozkaz. Podziwiaj potęgę Wiktogrodu!
A gramy tego, bo to mrożenie na niego nic mi nie daje, a ten kosztuje siedem, więc lepiej zagrać tego, żeby wykorzystać lepiej manę.
Cóż. Jak nie możesz czegoś zabić, to to zamroź. Teraz buff, buff, Divine Shield, taunt, wszystko, kurwa i milion na milion. Na, na co ci ten... Aha, okej. To ma ręce i nogi. Czy ja go mogę zabić? osiem, dwanaście, nie mogę. Ale mogę zrobić tak.
Pamiętaj, Kel'Thalas!
Mogę zrobić tak. I na końcu mogę zrobić tak. No i to daje mi całkiem dobry stół. Pod warunkiem, że nie dostanę wpierdolu od czegoś. O czym się za chwilę będziemy mieli okazję przekonać.
Za króla!
Kurwa no.
Pamiętaj, Kel'Thalas!
Zrobimy tak, jeżeli nie zagrał remowalu w tej turze, to duże prawdopodobieństwo jest to, że żadnego nie dobierze i nie ma na łapie, więc jest w stanie zabić mi jedną kreaturę. Jeżeli zabije mi największą, to i tak dostaję za osiem w pysk. Jeżeli się nie uleczy i nie zabije reszty, albo nie zagra jakiegoś dużego taunta.
Sprawiedliwość.
Nevermind. Niestety, nevermind. Ale ja teraz dobieram Savage Roara. Może być druid.
Gdzie mam uderzyć? Pamiętaj, Kel'Thalas!
I go zabijamy. Jest K. Jej, piąta wygrana, hurra! Hip hip, hurra, hip hip, hurra! My szukamy kolejnej giereczki.
Wojownik tym razem. Wojownik, czyli spodziewamy się czterdziestu ośmiu broni. Tak jestem ciekawy, jak areny będą wyglądały za parę dodatków. Może być. Eee, jak areny będą wyglądały za parę dodatków, jak na przykład Warriorowi dojdą jeszcze ze dwie, trzy bronie. Przecież on będzie to turę chyba broń wystawiał. Co nie jest jakieś super mega sensowne, ale mimo wszystko problematyczne, jak z jednej karty ściąga wam dwa wie bez problemu. Jaki top deck? E, tam top deck. To nie był top deck, to był skill. Jak wszyscy wiemy, draw jest częścią skilla. Może będzie limit broni w deku? No, wątpię. Tym bardziej, że na arenie nie obowiązują żadne limity. Możesz mieć cztery takie same legendy, jak masz farta. W związku z czym... Ej, gdzie jest diament? Znaczy rubin? Przecież z tego oka wypadał rubin. Nie ma rubina.
Zajumam to sobie, dobra?
No trudno. Piorne pająki wkraczają do gry. I teraz on się pomyli i zagra Whirlwinda przed atakiem i zabije sobie Whirlwindem tego, a tego zrani. Mówię wam. Potwierdzone info.
Tak się zastanawiam.
Odbiła się i wpadła tutaj, lol.
Spodoba ci się moja nowa receptura. Gotowe.
Jaki był sens tego zagrania? Nie za bardzo rozumiem.
Ej, no fuck, przecież wypadał z tego oka rubin.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
No, teraz już trochę bardziej rozumiem. Eee, zastanówmy się, co my tu zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, niech będzie. Graj. Jestem pewien, że z tego oka wypadał rubin, a może wypadł mi wcześniej. Dobra, jebać. Rubin się gdzieś schował. Nie chcę wy wy wyjść. No, muszę wam powiedzieć, że zaczyna się ciekawie. Mój przeciwnik każdą turę robi piętnaście minut. Więc pochwalę się, że zakupiłem mikrofon. Pochwalę się, że zakupiłem mikrofon, ale za chwilę. Najpierw pomyślę, co warto tu zrobić. To brzmi rozsądnie. Niech będzie tak. Coś może powinienem zabić tą jego kreaturę, bo egzekuta dostanę. Tak, a propos, to był błąd. Powinienem zabić kreaturę, bo egzekuta dostanę. Czy nie dostanę, ale mogę. Kupiłem sobie taki mikrofon, taki wiecie. Przypinam to i w ogóle fajera. I jak mój oponent będzie robił wolno ruchy, to będziemy nakładać na niego gąbkę. Tak w ramach. Aha, fajnie, fajnie się gra. Eee... Nagramy sobie dazzlinga. Gąbka jest taka, trzeba ją nałożyć na to. Problem jest taki, że dziurka do gąbki jest bardzo mała i ciężko ją tutaj wcisnąć. W związku z czym nie wiem jeszcze, jaki jest dokładny plan nałożenia tej gąbki. Bo to wcale nie jest takie... Jak się okazuje, wcale nie jest takie trudne.
Tak się zastanawiam.
Znaczy nie jest też proste, ale... No dobra, to koniec zabawy z mikrofonem. Pochwaliłem się i tyle.
Krew.
Zagramy se tak. Masz, możesz kombinować, ziomek. Teoretycznie nie jest to najlepsze zagranie, bo on może mieć dużo odpowiedzi na to, różnego rodzaju bronie, whirlwindy, cleave'y i tak dalej. Natomiast póki co nic nie zagrał, więc istnieje duża szansa, że nie ma żadnych takich cleave'ów i whirlwindów i podobnego krapu. Broni też nie. I może, może nam coś ciekawego z tego wyjść. Szkoda tylko, że mój przeciwnik nie należy do najszybszych graczy na świecie. Swoją drogą to jest kabel sześć metrów do tego mikrofonu. Wiem, że pewnie część osób to guzik interesuje, ale warto się pochwalić kablem. Oj. Czy ja wspominałem coś o braku broni? Chyba jakąś znalazł.
Pierwszy trup.
Srebrna luna nie zginęła, my żyjemy.
Ogień. Co mamy robić? Gorehowl jest taką specyficzną kartą, która pozbawia waszego oponenta życia. Niestety was pozbawia kreatur, zazwyczaj tych najważniejszych. W związku z czym możemy dostać nie, ciężki wpierdol.
Co teraz?
sześć metrów, off, dokładnie. sześć metrów to jak stąd do miejsca położonego sześć metrów dalej. No i tutaj dostanę kliwa pewnie.
Szarża naprzód!
Albo nie. Okej. Muszę przyznać, że całkiem nieźle sobie to wykombinował.
Gdzie mam?
Nie powiem, że nie. To niestety trzeba zabić, bo potrafi to wygrać grę, więc nie możemy pozwolić temu żyć. No i dalej tracimy niestety kreatury do jego, przez jego Gorehowla. To jest problem, bo on zagrywa jedną kartę i potrafi wam siedem kart zabić. A ma też opcję healowania się poprzez armor z Hero Power. W związku z czym, no, ogólnie jest tak, że jak dostajecie Gorehowla na stół, to jest przejebane. Dobiorę trzy.
Biorę trzy i niestety nic nie zagram, bo nie mam co. To drzewo osiem na osiem może nie będzie słabe. Kto wie. Znaczy inaczej, może przeżyje. I czekamy, czekamy na decyzję naszego przeciwnika. A propos Gorehoula.
Co teraz?
Ale to nawet nie ma takiej przewagi, ma dwie karty przewagi tylko. Nie jest tragicznie.
Za króla Licza!
A zaatakuj we mnie, zaatakuj we mnie, zaatakuj we mnie tym Gorehoulem, proszę, kurwa, no.
Ci ostępy.
Graj. Byle nie Whirlwind i Execute. Jak zagrał Whirlwinda i Executa, to prawdopodobnie jest G G. Ale zobaczymy. Ja w sumie tak mówię bardzo często, prawdopodobnie jest G G i tylko w pięćdziesięciu procentach mam rację.
Tak się zastanawiam.
W związku z czym może przesadzam.
Jeszcze powrócę!
Zanazjata.
Okej. Hmm.
Gdzie mam uderzyć?
Klasa, proszę o uwagę.
Spróbujmy zrobić tak. Spróbujmy zrobić tak i módlmy się, żeby nie miał żadnych remufali w ręce. W tym momencie dosyć istotne jest, żeby z tego akolity nie dobrał więcej niż jednej karty, więc może i dobrym zagraniem było też zagrać miśka w formie pantery, ale... A nie jestem pewien. Okej. To jest to, co się stało aktualnie na stole, jest dosyć dobrą opcją. Nie, już nie jest. Jakby ktoś się zastanawiał, to już nie jest.
Wracać do roboty!
No, tym bardziej.
Muszę wybrać.
Włączam mentalny dyslokator T C sto trzydzieści.
T C sto trzydzieści.
Gotowy do nauki?
Zaczynamy wykład.
No przejęliśmy, tak myślę, że standardowo przejęliśmy najgorszą kreaturę na stole przeciwnika. No. Wszystko inne byłoby lepsze, bo Akolita ma więcej ataku i dobiera karty. Ta cztery jeden miała cztery ataku i cztery ataku. Yeti cztery pięć, no a my przejmujemy dwa dwa. R N G nas kocha.
Się zastanawiam.
Potwierdzone info. Czy jest możliwość dodania mnie do znajomych na Battle kropka necie? Niestety nie.
Za wodza hordy!
Spoko. To tyle, jeżeli chodzi o mój dobry stół. A Gorehowl już mi zabił sześć kreatur. To wcale nie jest O P broń na arenie. Proszę cię, stary, szybciej, kurwa, groj. Ach, już tak my, my, myślę, nie zabił mi kreatur. Savage Roar, Savage Roar, Savage Roar. Nie ma.
Kim jesteś?
Zrobię, jak każesz.
Swoją drogą, ciekawostka. Mimo że on wymienił tą kartę na sześć moich kart, to ma raz jedenaście. Ja mam dwanaście. Tylko czuję śmierć na plecach. To taki mały jeden problem. Okej. Graj. Niestety przez tego taunta w tym momencie mogę się nie przedrzeć. Tak myślę.
Pancerz jak ulał.
Spoko. Bardzo spoko bym był w stanie nawet stwierdzić.
Jestem.
Gdzie ja jestem?
Gotowe.
Jakby nie ten morski gigant, to byłoby nawet spoko. Niestety z morskim gigantem
Za hordy!
i z tym,
Dobre zadanie.
i z tym. No niestety, jak nie macie żadnej niszczarki na broń, dostaniecie Gorehoula, to tak to właśnie się kończy. Tracicie kreaturę co turę i tyle. Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to niestety już wszystko, ponieważ ta gra zajęła nam raptem, nie wiem, siedemnaście minut chyba. E, lubię takie gry, szczególnie jak nagrywam, są zajebiste. E, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych filmów i na streamy, a póki co to wszystko. Na razie, hej, do zobaczenia, pa!